Niemcy bardzo szybko robili postęp, ogromnie szybko zbliżali się do Warszawy. No i było, ludzie gromadzili się na tych chodnikach, ciekawi byli, jak wygląda Niemiec po prostu. No.
Nagle kopnięcie w drzwi, staje. Rozchełstany mundur, jedwabny szalik i tylko jedno słowo wrzasnął. Raus. Jak były drzwi zamknięte, wybijali filą w drzwiach i rzucali granat.
Wtedy nie było pytania, czy warto, czy nie warto. To musiało wybuchnąć, bo to był wrzód niesamowity.
Nagle otwiera się okno na trzecim piętrze i Niemiec trzyma mojego kolegę i tego dzieciaka wyrzuca przez okno.
Wtedy człowiek sobie nie bardzo zdawał sprawę z tego, co to może w ogóle być.